Czy ty masz telefon? No co tam? Jak to zrobisz, nie będzie już odwrotu.
Erwinowi cała ręka wchodziła.
Nie.
Sprawdźmy to.
Nie, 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 nie. Silny.
Zawsze jak byłem młodszy i chodziłem z bratem do McDonalda, który jest starszy, to było coś takiego, że no nie wiem, ja miałem powiedzmy 7 lat, on 10. Aj! Jaj. I zawsze mi tak mówił, że no jak już nie chcesz jeść tego hamburgerka, to ja jestem gotowy go zjeść. I tak zawsze, wiesz, było, tak patrzyłem na niego i mówię, a dobra, jak chcę, to mu dam. I mu oddawałem.
No.
I właśnie później zaczął mówić, no śmieciarka gotowa jak coś na twojego burgerka. No i tak mnie całe życie robił na tego burgerka, bo nie potrafiłem mu nie dać, bo miałem takie, a głodny jest to dam mu.
Ale stary, ja ostatnio, a propos bezdomnych, nie wiem, czy to o tym jest rozmowa, bo tak połowicznie słuchałem.
O moim bracie gadałem, stary.
<laughs> Nie wiem, czy słyszałem jakiś śmietnik, burger, coś tam.
Konsekwencji prawnych, w tym do więzienia. Kokaina jest nielegalnym narkotykiem, który wywołuje silne uzależnienie i może mieć szkodliwe skutki dla zdrowia i życia osoby używającej tej substancji. Produkcja, handel i posiadanie kokainy są surowo karane na całym świecie. Dobra, pytanie. O kur... Mega skok, stary.
No i chyba kurwa jest się. Boże, jakim ja jestem absurdalnie dobrym kierowcą. Tam ciągła jest.
No to dawaj, to jest
Nie ma problemu.
Kto pytał?
Ciebie nikt nie pytał. Ja pierdolę, trochę kultury w tym samochodzie, szanowna pani. Ręce do góry proszę teraz podnieść.
Spokojnie, stary, spokojnie.
Ręce do góry proszę podnieść.
Spokojnie.
A teraz proszę przeprosić za bycie niewychowaną kobietą.
Mi bo śmierdzi trochę.
No to kurwa leżysz. Może pan swoją koleżankę na szpital zaprowadzić.
No dobra, no ale...
Kto pytał? Kto pytał? No ciebie kurwa nikt o nic na pewno, bo rozmawiałem z kierowcą. Tempaku jebany. Zapraszam do samochodu.
Wiem!
No.
Będziesz musiał sam pizzę upiec i piekarnik wybuchnie i go zabije.
Actually, robię już pizzę, hejterów.
Jak poszło?
Nie, nie kurwa. Teraz to już naprawdę.
I co robisz dalej?
I biorę wodę.
Dobra,
Weź ich od razu.
Wlewasz do garnka.
I biorę wylewam do garnka wodę. Ile? Połowę garnka.
3/4, 3/4.
Dobra, 3/4. Zaraz was wyrucham. Wszystkich po kolei.
3/4 tak wody w garnku. Zimnej oczywiście.
To się nazywa.
Dobrze, i teraz bierzemy garneczek.
Bierzemy garnek.
Czekaj,
Nie wiem, bierzecie kur... wszystkich z tej pierdolonej piwnicy, jedziecie na pole, które wyznacza Speedo i czekasz na makaron! Ja pierdolę, czy ten plan jest taki złożony?
Jest im problem jeden.
Ja nie, nie. Makaron kurwa gotuję. Ja z tym makaronem mam więcej kroków do zrobienia niż wy z tym całym planem. I co chwila radio. Jest problem, bo nie mogę tego zrobić. Nie wiem kurwa, to przez nogę i znowu mogę. Dobrze, chodźmy.
Czy chciałbyś dodać na przykład jakiś ser na górę, jak będziesz wykładał?
Nie, kolego.
Bo bardzo często dobrze taki
Jestem na pograniczu od 10 minut, a ty jeszcze takie rzeczy mówisz.
Na przykład taki parmezan jest fajnie dodać do góry, bo urozmaica to mocno smak bolognese.
No dobra, nie, ja do... No to ja wiem, silny, ty stronisz od takich rzeczy. To weźmy dużo sera, proszę bardzo. O! Idę z wielkim kurwa blokiem sera. Zobacz.
Nie, bo to się zrobi papka.
Bierzesz teraz
Zapierdło tak, że się zatrząsł stół i ścieram.
Erwin, makaron ci się rozgotowuje, powinieneś go odlać.
Biorę i odlewam, co to znaczy? Biorę, wiem, w durszlaku, durszlaku, durszlaku. Biorę i biorę tutaj, oj.
bez durszlaka Granicę zlewu i wylewasz całą wodę. Szpitala.
No.
No, zajebiste.
Co zrobiłeś z tym pojazdem?
Przepraszam.
Co zrobiłeś z tym pojazdem?
Przepraszam, tylko się chciałem przejechać.
A, prawie w ciebie było.
Proszę, tylko nie we mnie.
Powiedz trzy powody, dlaczego nie warto być złodziejem. A!
To są ludzie z bronią, cię straszą, potem cię łapy swędzą. Nie myjesz się bardzo długo, przepraszam.
Ostatni argument.
Są trzy powody.
A teraz powiedz 5 razy nie będę kradł.
Nie będę kradł, nie będę kradł, nie będę kradł, nie będę kradł, nie będę kradł.
Uciekaj! Podarowaliśmy ci życie. Nawet nie mam gdzie włożyć. Jezu, zabiłem ptaki. I patrz, patrz, no co jest z tą helką? Nie wiem, nie, no kurwa. Czy ktoś, kto robił handling do tego, ma kurwa chromosomy wszystkie? Nie wiem, startujesz helką, na prawo ją wychyla. No, naciskam W, a nie kurwa lewo czy prawo, no kurwa. Czemu ta helka jest tak nieskrętna?
Jest.
Zaraz robię panu FTS-a. Nie, nie, żartowałem, odjedź, odjedź.
Nie mogą być san, bo nam się policja wie i nam zabiorą. Musimy...
No to na sobie musimy.
Ksylax, o, jesteś takim hejterem? Słuchaj, Ksylax, robimy tak, że... Speedo, nie Ksylax, Ksylaxini? Nie gadaj, że gdzieś tu jest, naprawdę? Ambo? Weź go na kolanka, ta, no dlatego wziąłem dwójkę, nie?
Vasquez?
To ciekawe bardzo.
Biorę cię na kolanka. No przestań się puszczać, Vasquez.
Nie robię nic.
Tak, tutaj mamy taką gorącą sytuację.
Wow.
Błagam, niech ktoś się odezwie, czy nie wiem, żyjecie?
Nie, bo go lokalni medycy zabrali.
No i zszedł na dół, koluję wam to, bo jest... Błagam was. Tak, no no chyba dalej jest na akcji, tak?
Teoretycznie nie.
Teoretycznie tak. Bo mamy go porwanego.
Ja jadę z dwójką na dolny.
Sorry, kadecioki.
Co pan? Ała!
Przepraszam.
Nie wiem, Nelson to nie wiem skąd się tu urwał na tym pierdolonej na tej wyspie. Pierdolony ekspert od wczuwania się, wstaje sobie na szpitalu i sobie odjeżdża.
Ej, no
No co nic mi nie zrobiłeś, nic mi nie zrobiłeś. Czekam na Nelsona, którego mamy tutaj porwanego. Se wyjeżdża, dzięki, wiem, że jestem zajebisty.
Ale to u mnie karać za...
A kogo mam zakarać? Nie wiem. Rozpierdolę mnie ten chłop.
Bunkrujecie ich wszystkich na dolnym, wymieniamy ich na te rzeczy. Mam dość robienia im lat.
Co ty robisz?
Kochany,
Ja jestem spokojny.
Chcecie wiedzieć, gdzie są nasze rzeczy? Chcecie wiedzieć, gdzie są nasze rzeczy? Spójrzcie mnie przez ramię. Widzowie, nasze rzeczy zostały wessane po tym, jak zostało podczas akcji naciśnięte E.
No nie z lata policja
Nie no, mać, i to ze mną nie da się wygrać. I to ze mną nie da się wygrać. No dobra, no to chyba tak musi być w takim razie. Moje przedmioty przepadły, ponieważ w trakcie akcji lokalni medycy kogoś wzięli. Jest jeszcze odjechał. No niestety, jak widać nie da się ze mną wygrać. Niestety, unlucky. No jest jak jest. Jest jak jest po prostu. No tak po prostu musi chyba być. It is what it is.
Dobrze, lina na szyję i hop, lejce w słowie.
Szlowie?
No kurwa, nie mogłem.
No co, mogłeś napisać ły, mogłeś napisać ły.
Ty debilu
Szkoda, szkoda.
Panowie, listwa od kogoś, lekki zawał,
Lekki zawał by go nie zabił.
No, lekki zawał by go nie zabił.
Lekki zawał by go nie zabił.
A skąd wiesz, miałeś?
No nie miałem, ale jakbym miał lekki, to bym nie zginął.
A to byśmy się nie rozmawiali.
Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino niesłodzone, będę fit. Szekspirowski sznyt, całe noce mi się śnił, gdzie Romeo był. Dobra, nie, lepiej nie będzie, widzowie. Lepiej fizycznie nie ma szans być.